Cześć, witajcie z tej strony AKROS, kolejny odcinek z Overwatcha oczywiście. Tak, mamy tu obronę. Mamy obronę mamy. Co z tą obroną? Może zrobię tak, na obronę. Symetria jakaś, co? Nie mam pojęcia, jakim grać. Nie mam zielonego pojęcia, jakim grać. Może trupę wdową, to jest skina. Tak, nie bać symetrę. Gram trupę wdową. Bo mogę. Mamy obrona, tanka, mamy damage i... Ja damage, powiedzmy. Sundae. Sundae? A to jest Sundae. Okidoki. No, 127 level, ok. No nieźle. Sfardalin.
Jeden.
Okej, dziwne. O, czemu się zapało? Goddammit, nie stikło hooka?
Kiedyś byłaś legendą, a teraz jesteś cieniem samej siebie.
Ładny.
Rozumiem, że raczej nie będziesz chciała ode mnie autografu.
Historia jest między Aną i Trupią Wdową jest tak, że Ana miała misję zabić Trupią Wdowę, zlikwidować ją. To, że ona się zawahała i Trupia Wdowa oddała pierwsza strzał, bo przez to, że się zawahała właśnie strzelić. Nie wiem, czemu się zawahała. Przez to wiele jej bliskich po prostu zginęło. Any.
To dla mnie nie pierwszy.
I co no?
Razem, a
Ona wpadła w depresję. I teraz właśnie powróciła, żeby dalej chronić bliskich, a zwłaszcza Farę i córkę. Coś w tym stylu jest. Historię. Zobaczcie, jakim chujowym snajperem jestem, a... Chuja widzę, panie. Ja chuja widzę, Reinhardt.
Musisz mnie lubić.
Nic nie widzę. Turururu. On ciągle tu jest? Nie chcę bardzo kogo innego. Ja cię pierdolę. Wow, jego jeszcze nie wybili? Halo! Dwóch za nim pobiegło, z czego jedna to była laska, która mogła healać tego. Wychodzi. Lub... Ej, what the fuck? Macie.
Nikt się przede
To wam pomoże. Bo ja tam, to jest tylko Ana chyba. Jep, tylko Ana. Co? O, dobra. Nie obronić się już celu.
Tu, tu. Masz, łap to. Ej! Nine! Już rzucałem hooka w tamtą stronę, żeby się przyciągnąć do ściany. Goddammit, dobra, nie łaź trupy wdowy, nie idzie mnie. Hanzo! Maybe Hanzo. Nie bać to powtórkę, no. Hanzusem mało gram, strasznie mało. Nawet to, że piszę, że mam F1 sobie wcisnąć samo. <laughs> Tylko to powtarza. To potwierdza, a nie powtarza, co ja gadam. Nie ta strzała generalnie, ale cóż. Pierdol się. <laughs> God damn it. Wiedziałem, że coś się stanie, że on mnie grabnie. Nikogo nie można powstrzymać, czy coś? Defujcie to! Łanka tanka już puszczam. Tu, tu, tu. Kogoś tam trafiłem parę razy. Okej. Nope. Jaki lag, what the fuck? Okej. Wow, jaki lag, what the fuck? Co to było? Halo? Coś mnie wypchło do przodu. O, nie skorzystam z powrotem, laska. <laughs> Okej. Coś mnie wypchnęło do przodu, co to było? Unlucky guys, no unlucky. Ej, jaki chujowy, co to jest w ogóle za skin? Ten golfiarz jakiś. Najlepsze zagranie meczu. To mi nie trafiła bombką? Tak, bardzo dobre zagranie.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Serio? Tu jakieś jaja były? On nie widział tego typa? Sam się pochwalę, bo już nie mogę patrzeć. Silny Hanzo, nie wiedziałem o tym. Grałem nim drugi raz. Pamiętam, że raz też grałem, ale jakoś tak mi się nie podoba, ale teraz tak zauważyłem, że jest całkiem silny. Hanzuchna. Tak, sobie mecz. Ludzie przy celu złote, za obrażenia oczywiście, że złoto, bo ja miałem zawsze najlepsze za obrażenia. Trupie wdowa, no to chujnia była, wiem o tym. Tylko 1200 danych obrażeń. Ale nic z nią nie trafiam. Nie, nie, ja chcę opuścić mecz. I chcę zmienić serwer po prostu. Znaczy grę, żeby... Nie chcę atakować tam w tej mapie i poza tym nie chcę spotkać tych samych ludzi, co tam byli.
Bo jak gościowi smuga zabija dwóch i lata mu na plecach, a on tego nie widzi, no to nie chcę z takim kimś grać, nie. Czy go jeszcze ultę puszczać, to bomba była, która wybucha. Zakłady Volskaya Industries. Ruskie ja, paruski kawarysz, krasna baba. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej. Obrona, znowu. Tylko się do obrony. Znowu mam jakieś małe FPS-ów. O dobra, już się naprawiło chyba. Parą też nigdy nie grałem. Nie nigdy, ale rzadko. To łaszkęsją sobie zagrajmy. Merci beaucoup. Świetny skin jest, tak świetny, zajebisty jest. Najlepszy skin z gry jest to. Tak mi się właśnie podobał ten skin, że aż uuu. Niam, niam.
Zaopiekuję się wami.
Zaopiekuję się wami, wiecie o tym? O nie, nie ta mapa, ja na tej mapie nie umiem wygrywać.
Tworzyć imperium twojej rodziny.
Okej, Hanza żyje sprawiedliwy, to dobrze. Ma jednego skina, okej. Mam jakąś pasywną umiejętność? Nie. Nie, jednak jest. A, trzeba powoli opadać, okej. No przecież, właśnie możemy tak sobie skakać i powoli opadać. A słyszę, jak mi się skrzydła otwierają.
Chwila ciszy i spokoju. Tak krótka, tak ulotna. Osłaniam cię.
Osłaniam cię, panie, będę ci zwiększał damage.
Witajcie.
Też tak umiem. Ręce. Oh yeah.
Złóżmy cię zakupy.
Szmogens jest na plecach, nie żeby coś.
Osłaniajcie mnie! Niech się tobą zajmę.
Sporo healania to będzie w tej grze, okej. To chyba dobrze. Nie wiem, czy mogę healać przez ścianę. Znaczy, generalnie mogę, ale nie wiem, czy to heala. Taki mam problem. Tam jakiś szmogens sobie lata. Ja się zaciąłem przy punkcie.
Ktoś wzywał lekarza? Dzięki.
Tu. Zajebcie to coś, no.
Uruchomiony.
Nareszcie. Jest ultimatum. No przyda mi się pomóc, ja tu próbuję chylać, ale nie zawsze to dobrze wychodzi.
Złóżmy cię do kupy.
Mhm. Spoko, spoko. Ty panie. Mogę kogoś sobie wskrzesić. Chuj, wskrzeszam.
Bohaterowie nigdy nie umierają. Kasa się zgadza.
Bye bye, świecie. No i tak mnie McCree zajebał. <laughs> Ale się ustawili ładnie. Ładnie do się ustawili, no. Zajebie się to? Dziękuję.
Jak nowa.
Ja tak lubię Symmetrą grać, ale tu jest... Nie ma dobrego teleportu dla Symmetry, to jest słabe.
Przybyło wsparcie.
Po prostu coś tam gawriło.
To, co niewidoczne.
Któreś strzelił? Może sobie powoli opadać.
Masz wzmocnienie.
Halo, stary, ja cię hilnę. Nie, odsuń się! O kurde. Wilki, wszędzie wilki! Stój, tankuj dla mnie! Tankuj dla mnie! A, mami, mami! Ja cię pierdolstein! Na punktem są, na punktem są! Wszędzie są! O kurwa, mać! Szybko, leczenie, ulti! Nie, muszę kogoś skreślić. Ale nie mogę użyć ulta, jak <laughs> nikt nie jest martwy, więc spamiłem tylko Q, jak ktoś zginie. A ja leczyłem takiego grubego, <laughs> jak byłem w tym pakietowności. Lepiej na się śpiesz, żłomiarzu. Walkiria. Walkiria się nazywa? Skrzeszenie jak już. Revive.
Celu.
Co ja zrobił z tą panu? Podziałaliśmy.
Złóżmy cię do kupy.
Będę ci zwiększa damage.
Atakują mnie z każdej strony.
Oho. Panie, healam cię spokojnie.
Chronię będzie uruchomiony.
Bardziej poczekam na bardziej krytyczną sytuację z ultem. Ała. O! Mogę się jednego chyba zshiftować, żeby podlecieć, no ale nie pykło. Zajebcie wdowę albo weźcie Winstona, żeby ją zajebło ciągle, bo Winstona wdowa jest tak świetną postacią.
Już nic ci nie grozi.
Tak easy można zabić wdowę Winstonem, że aż to mało, mało gadać.
Ktoś wzywał lekarza?
Kto tam skoczył w tą bombę? <laughs> Sweet.
Postawmy cię na nogi.
No, boli mnie, boli mnie.
Nie mojej uwadze.
Heal.
A, tak lepiej.
A kulam to sekundę lub dwie, ten.
Obrażenia zwiększone.
Kurde, za sucz.
Ktoś wzywał lekarza?
O kurde.
Postawmy cię na nogi.
Ja muszę żyć, panowie, muszę stać za ścianą gdzieś.
Leczę się. Złóżmy cię do kupy.
Ta smuga, kurde, popierdziela gdzieś wszędzie. Trochę irytujące. A nawet bardzo.
Przybyło wsparcie.
Spokojnie, ma za co.
Rozumiem.
Zrozumiany. Kurde, osiągnięcia jakieś lecą, bo ja nie gram za dużo łaską.
Ktoś wzywał lekarza? Wzmocniłam twoje ataki.
O, udało mi się żyć. A, dobra kontra była na jej ulti, bo ten puścił smoka, ten. Gruby też ulti.
Masz wzmocnienie.
No kurde, ona mi próbuje zdjąć, sucz wredna.
Osłaniajcie mnie!
Nice, sweet, zajebiście. O kurde, mordę jeża, no. Asysty, perfekt. Ja cię healam, spoko, spoko, nie boję.
Znerwcie to!
Nie! Byłem za ścianą! Za ścianą byłem przecież.
Teraz nikt nie...
4, 3, 1. I lecimy z powrotem do akcji.
Jak nowa.
Ty jak nowa. Narodzono. Jak nowo narodzona jak już.
Osłaniam cię.
The fuck.
Niech się tobą zajmę.
Masz heala, ty też masz heala! Skupiaj się na healaniu, no. Nie mam wyjścia, muszę się skupić na heal.
Ktoś wzywał lekarza?
Trochę tak mech jest to wszystko. Ja jeszcze ani razu ulta nie użyłem, ale jakoś nie mam, nie chcę już marnować ulta na jedną osobę. O kurwa, to nasze południe? Chyba nie.
Nie, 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 nie. Jebana pogotowności, no. Ale, no. Dacie radę tam? Panowie? O, dali radę. Myślałem, że to właśnie było to decydujące starcie.
Gdzie jestem potrzebna?
Wszędzie.
Gdzie boli?
Wszędzie. Piu, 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 piu. Kurwa, no, nie to.
Cię na nogi.
Nie ma za co.
Rozumiem.
Rozumiem. <laughs> Ja tym pojechał.
Niech się tobą zajmę. Weźcie ich ode mnie.
O, tego tu było mało. Bał mnie. Kurwa! Nie spodziewałem się tego gościa tam. Może zdążę go skrzesić. Z niego jest dość lipnie. O, zjebałeś ulti, stary.
Ach, cuda współczesnej medycyny.
Nie ma. Dla psa kiełbasa. Liczymy 8400 obrażeń, to jest bardzo dużo. Takim ja to leczyłem do 5? Mam dwa razy więcej?
Aktywowany.
Co to kurwa było? Oni mają dalej trupie wdowę, czy nie? Tak.
Ostatnio cię na nogi.
Kogoś tam zajebało, ale... Makri naszego zajebał. Ja trzymam ulti i będę kisił to ulti. Dopóki nie będzie jakiejś okazji specjalnej.
Ktoś wzywał lekarza?
Bo to ulti jest dość takie, wiecie... Fajne. Ty wredno suczno.
Strumień leczący uruchomiony.
Ja pierdolę, boję się. To przejebiemy. W ostatnich sekundach. Nie, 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 nie! Kurde, osłaniajcie mnie! Opona! Zjebałeś oponę! Jeden. O, kodaki poszło, dobrze. Kurwa, tędy. Tylko zapierdalam, może z pistoleciem szybko chodzi, nie wiem. To nie CS, ja pierdolę, no.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają, jeśli kasa się zgadza.
Obok tutaj, pany! Obok nie leci. O! O! Uuu, du, du, du. Fuck yeah! Chuck and Hanzo? Oni dużo robili damage tam chyba. Nie wiem nawet. Nie mam pojęcia.
Myślałem, że moje... Nie, ona... <laughs> Muszę odkryć czterech naraz, żeby ten... A jednak puściłem jeszcze jedno ulti. Myślałem, że tylko dwa ulti były. To było to miejsce, gdzie pogodziłem się ze śmiercią. 9400 wyleczonych obrażeń. Tylko nasza drużyna jest tutaj. Damn. Oczywiście połowa ich teammateów nie daje w ogóle tego. Połowa ich teammateów wyszła. Fajny meczek był. Fajny, równy. O, 9400 rekord. No rekord, no likwidacja to jest 3. Pierwszy zwycięstwo 2 plus 1500 PD. I choć rankeda grałem, ale nie, to było wczoraj jeszcze, a gdzieś jest już o drugiej godzinie, więc jeszcze mam jakieś te do łaski. Łaskancjusz, graffiti. Pixelowa, oh yeah. Ludzie i ominki. The fuck? Go directly to jail. <laughs> What the fuck? Skrzynia letnich igrzysk. To nie są złe. To też nie jest złe. Jest to samochód? Get out of my way, bitch. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam spodobał. Zostaw like, jak się spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!